Witam na kanale Zrób to sam. Dzisiaj zamierzam Ci pokazać pętelkowy szalik. Będzie naprawdę prosty. Złożony jest z półsłupków z narzuconą nitką w V-kształtnym stylu. Są to pojedyncze pętelki, jak już wspominałam. Mamy tutaj Wholly Hugs Sheep 50 gramów, 110 metrów. Numer koloru to 72 i myślę, że jest naprawdę piękny, subtelny, przeznaczony na szydełko od 5,5 do 6,5 mm. Ja natomiast zamierzam użyć 6 mm. Następne szczegóły to 50% wełna, 28% bawełna i 28% poliamid. Ściągamy metkę i zaczynamy robić oczka. Robimy węzeł początkowy i robimy parzystą ilość oczek. Więc mam ich 20, opuszczam dwa, aby były na wysokość i wchodzimy do trzeciego od szydełka. Mając trzy pętelki na szydełku, przechodzimy przez wszystkie trzy i tym sposobem powstaje półsłupek. Idziemy do oczka w tym samym miejscu i tak będzie wyglądał nasz V-kształtny styl. Opuszczamy jedno oczko i w następnym znowu robimy półsłupek, oczko i następny półsłupek. Następnie opuszczamy jedno i robimy półsłupkową strukturę. Kontynuujemy resztę rzędu.
Myślę, że jestem teraz w jego połowie. Możesz zobaczyć, jak prosty jest ten wzór, tylko półsłupki i oczka. Jeszcze tylko ostatnie półsłupki i koniec tego rzędu. Więc to jest nasza szerokość na cały ten projekt. W ostatnim oczku robimy półsłupek. Mamy proste brzegi. Dwa oczka na wysokość, następnie oddzielamy dwa półsłupki od siebie i znajdujemy miejsce pomiędzy nimi lub pod łańcuchem i robimy to samo, czyli półsłupek, oczko, półsłupek. Pracujemy w ten sam sposób przez cały rząd, więc budujemy nową V-kształtną strukturę na istniejącej. Wróciłam do Was po chwili i zamierzam Wam pokazać, jak zakończyć rząd. Idziemy dokładnie nad i robimy to samo, co pod spodem, półsłupek, oczko, półsłupek w tym samym miejscu. Tutaj dookoła tych oczek robimy jeden półsłupek. Podsumowując, zaczynaliśmy od dwóch oczek na wysokość i kończymy półsłupkiem. I każde V będzie miało V nad sobą i to w gruncie rzeczy jest nasz wzór. Zaczynamy nowy rząd od dwóch oczek na wysokość.
Tak jak poprzednio powiedziałam, dookoła tego łańcucha z ostatniego rzędu robimy półsłupek. Już trochę zrobiłam rzędów, ale wciąż jeszcze mam włóczkę i chciałabym Ci pokazać, jak to wygląda razem ze strukturą. Mamy około 70 cm, struktura jest przyjemna, a wszystko to złożone z dwóch rodzajów oczek. Zamierzam nadal kontynuować i powrócę z ostatecznym update'em. Mam już skończoną włóczkę, niestety nie mam już na następny rząd, więc na koniec zamierzam to połączyć węzłem pojedynczym. Więc teraz tylko musimy przyłożyć dwa końce do siebie poprawnie, aby węzeł nie wyglądał dziwacznie. Łączymy ostatnie oczka na brzegach oczkiem ścisłym. Ta część jest naprawdę prosta i szybka. Po prostu trzeba iść przez każde oczko, które widzisz z obu stron i to wszystko. To jest zdecydowanie jeden z krótszych projektów na moim kanale. Jesteśmy prawie na końcu, tylko jeszcze kilka oczek. Ostatnie oczko, pociągamy nitkę na zewnątrz. Nie ma jej zbyt wiele, więc nie skracamy, tylko wkładamy do środka i tak jej nie widać.
Jak widać, tekstura idealna, szalik całkiem ciasno zbity, ale jest to jednowęzłowy szalik bez obkręcania wokół szyi. Możesz nadać mu jakąkolwiek stylizację. Mam nadzieję, że rezultat dzisiejszej pracy Ci się spodobał. Jeżeli tak, to zachęcam do lajkowania i subskrypcji, aby nie przeoczyć następnych propozycji. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.